Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Strasznie razi mnie to słońce, ale pięknie, piękna pogoda, słoneczko świeci. Zobaczymy, czy jakieś kurki... Nie, nie siedzą. A na grzędzie? Siedzą na grzędzie, patrzcie, jak pięknie. Już wczoraj wieczorkiem też widziałem, że ładnie siedziały. Ale za to coś tu w gnieździe. Co tu się dzieje w gnieździe? Zobaczymy. Czy ja włożyłem im te jajka? Chyba włożyłem. No widzimy, że jest jajko. Tylko pytanie, czy to jest nowe, czy... Coś one tu zepsuły. No tu były jajka, czy nie? Ja im włożyłem te jajeczka, czy nie? Chyba tak. Kurde. One je chyba rozwalają. Nie wiem. No jest w każdym razie gniazdo, które było jakoś lepiej napakowane. Tutaj i było jajeczko. Jak nie dwa w środku, dwa chyba były. No a nie widzę. Widzę jak na razie jedno. Chyba że jedno wstawiłem. Co, Sisi? Tu nie ma, nie? Jajka. No nie ma. No to nie wiem, co dwa chyba wstawiłem. No jestem ciekaw, co one robią, no bo zniosły te dwa jajka i później w zasadzie nic nie było. Także nie wiadomo. Chodź, Sisi. Chodź, Sisi, chodź. Kici, kici, kici. Chodź, Sisi. Chodź, chodź. No dobrze, moi drodzy, witam was wieczorkiem. Właśnie. Jutro rozpoczynamy z dziadkiem budowę. Budowę nowego kurnika, tylko patrzcie, co zaobserwowałem, że niepotrzebnie tu się leje spryskiwacz i tutaj on jakoś dolatuje. Nie wiem który, czy tamten, czy tamten. Chyba tamten, wydaje mi się. Także będzie trzeba coś ogarnąć, no bo bez sensu, że te deski mokły, mimo że są pod dachem od spryskiwacza, nie? Od, yy, od zraszacza, no. Zraszacza, spryskiwacza.
Eee, no, więc to będzie trzeba na pewno ogarnąć. A co, ta gałązka się urwała? Czy tak urosła? Dziwnie, no dobra. Zamykamy kurki oczywiście. Kwoka cały czas chyba tu jest, nie wiem. Do końca nie wiem, jak to tutaj wygląda teraz. Ale chyba... A, kurczaczki, wy tutaj, tak? Wygodnie wam tutaj. No dobrze, wszystkie kurczaczki, kurki są. No niestety, muszę was pozrzucać. Muszę was pozrzucać. Muszę was pozrzucać, spokojnie, nic wam nie będzie. Nic wam się nie stanie, wy jesteście lotne, patrzcie. O, proszę. One latają jak... Wodę muszę im dać, widzę. Jedzonko, wszystko muszę im dać. E, do tego jeszcze Serama siedzi. No dobrze, wszystko dostały, piją wodę, jedzą wszystko teraz. No e, i, i Serama niech sobie leży, niech, niech leży, niech, niech wysiaduje. Ja już tutaj generalnie kończę. E, zamykam. Jeszcze do kurek w odchowalniku muszę pójść, ale najpierw, najpierw zbierzemy sobie jajeczka. Dzisiaj udało mi się ogarnąć wytłaczanki od cioci, także trochę ich teraz mamy. E, powiem wam, że no, nie miałem już, nie miałem. Ale na szczęście mam. No kurde, co jest? Co jest? Cztery mamy? Nie, pięć mamy. Pięć to za dużo. Tu mamy cztery. Tu są cztery, także lecimy z, z czterema wytłaczankami na zbiory. O, widzę, że już jedno na wstępie. Czekajcie. Tutaj mi się trochę woda dzisiaj wylała. Dlatego mogą być te jajka takie trochę zabrudzone jednak. Bo przed wejściem jest trochę czyściej. Ale tu w kurniku jest brudno i stąd takie właśnie jajka brudne. Bo to ewidentnie od błota takie jajka. Tak, taki brud to na, rozpoznaję, że to od błota jest, nie? To jest brud ewidentnie od błota, także jakbyście się zastanawiali. No ja, standard, dobra. Na razie sobie dam spokój z tym. To tutaj wezmę i, o, i zbieramy dalej. Tu na przykład widzę, że jakieś, no, jajko się rozbiło, bo widać takie żółte plamy i tak dalej. To już widać, że brud i jajko, nie? No, tutaj z kolei czystsze już bardziej. Nie wiem, zawsze na pięterku te jajka czystsze są. Dlatego warto też na piętrach mieć te gniazda czasami. O, tutaj patrzcie, czyściutkie na przykład, nie? Tutaj są mega czyste. Okej. Zbieramy, zbieramy. Co kurki się tak patrzycie zawsze, co? Co się tak patrzycie? No dobrze.
No okej. Ile tych jajeczek będzie, powiedzcie mi. Czy będzie ponad trzydzieści, czy nie? Jest... No trochę chyba będzie. trzydzieści dwa. Dobrze liczę? Dobrze chyba. trzydzieści mamy już. I tu mamy jeden i trzydzieści dwa. Tak, trzydzieści dwa jajeczka. No i widzimy się zaraz. Jeszcze tylko szybko do odchowalnika idę zobaczyć, co tam. Czy coś... O, widzę, że siedzą. A mają grzędę, no patrzcie, co za... Co za kurki niegrzeczne. A ta to w ogóle tutaj... O, patrzcie, i zniosła jajko. Rozwaliła mi i tutaj zniosła jajko. No, tak myślałem, że ona coś tutaj właśnie planuje, te jajka. Bo... O, bo ona jest taka, widzicie, ta jest taka, widać, że bardziej starsza, nie? No kurka. Tutaj. I tutaj. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Nie chcę ciebie tutaj. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. No, picie mają. Tutaj mają jeszcze końcówkę tego jedzenia, w zasadzie nic nie mają. Ale rano im dam, z tego względu, że w nocy śpią. A tutaj jeszcze mają na podłodze, a nie chcę jednak tego marnować, żeby to wyrzucać. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, kurki widzę. No na tej, na tą górną się pchają, na tą górną się pchają, jak nie wiem, grzędę. Eee, bo wiadomo, kura lubi czym wyżej, znaczy czym wyżej to dla niej lepiej. Także się pchają do góry, wiadomo jak jest, nie? Dobra, tutaj nic nie ma, nie ma. Tu też nie. Dobra, muszę wziąć jeszcze pszenicę, tak w ogóle by mi się skończyła tam. No i moi drodzy, widzimy się jutro jakoś z rana. Do widzenia. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Proszę Państwa, otwieramy kurki, niech sobie idą. Patrzcie, jeszcze godzina w sumie szósta trzydzieści, a one na grzędach jeszcze dopiero co się budzą, bo nie ma ich tak dużo na dole. Także mówię, jak one by były o tej godzinie otwierane, to, to nawet im nie jest potrzebne za dużo miejsca na dole. No bo jak widzicie, jeszcze są u góry. No ale wiadomo, nie są zawsze o tej godzinie otwierane. Dobra. E, kurki sobie wyszły. Co Sisi? Co Sisi? Właśnie, generalnie moi drodzy, ja mam wam coś do powiedzenia. Coś do opowiedzenia. Ale to raczej będę opowiadał już po szkole. Yy, wczoraj taka mała akcja. Mała, duża akcja. Związana tutaj z polem. Ale nie chcę się na razie tutaj wypowiadać, bo nie mam czasu, muszę jechać do szkoły. Yy, ale generalnie tutaj z tą okolicą akcja związana. Wiadomo, zawsze coś się dzieje I to jeszcze w nocy, o północy jakoś to było. No dobra, także to opowiem wam już po szkole. No a na ten moment się żegnamy chyba. Nie, Lakuś? Jeszcze zobaczymy tylko, jak kurki tutaj są. Czy wszystko ok? Czy tu mi nie wychodzą? Nie, jedno jajko jest, ale nie wychodzą. O, tu jest jedno jajko, proszę. Pięknie. No jak na razie nie ogarniam tych jajek, bo te gniazdo zepsuły i tak dalej, ale jedzonko jeszcze im przyniosę, bo pamiętam, że na noc im nie chciałem dawać. Laki byłaś. Także teraz im przyniosę. No a my widzimy się po szkole. No dobrze, moi drodzy, witam was wieczorkiem, bo mamy godzinę już, no prawie dwu... Nie, dwudziestą prawie chyba, no. Już się... Nie, po dziewiętnastej już tak ciemno po prostu. Jeszcze pamiętam, wiecie, jak te dni były takie, że dwudziesta pierwsza jasno, później dwudziesta, już ciemniej, nie, i tak dalej. No i coraz ciemniej, także yy, to się przekłada w sumie dla hodowców, załóżmy kur, jak ktoś ma takie przydomową hodowlę, to to się przekłada na, na, na bardziej luźniejszy wieczór. Dlaczego? Dlatego, że wiadomo, to ogarnianie wieczorne trochę trwa. Yy, I do tego ogarniania wieczornego jest taki niepokój, niepokój wewnętrzny. Nie wiem, ja może takiego coś mam, może wy nie macie. Yy, ja mam taki niepokój wewnętrzny, coś takiego. Yy, I, i po prostu do zamknięcia tych kur jestem, no, jestem taki cały czas na chodzie, powiedzmy, powiedzmy coś takiego. Dlatego czym szybciej zrobi się ciemniej, yy, tym jakby szybciej zamkniecie kury i ogarniecie. E, A co idzie razem z tym, że w zasadzie zamkniecie, no co, w grudniu jest, jest najciemniej chyba, tak? Od stycznia się już robi stopniowo coraz, coraz jaśniej, tak mi się wydaje, chociaż nie wiem. Nie jestem pewien, no tak. E, dlatego w zasadzie można powiedzieć, że ten, ten, ta końcówka roku e, możemy po prostu szybciej iść spać, no bo jak wcześniej wszystko zamkniemy, to... W... No patrzcie, <laughs> rozwaliły. Wybieg skoszony, zaraz myślę, że będzie im się podlewać. Chociaż nie wiem, czy będzie im się podlewać. Może już im się podlewało. Nie, jeszcze nie. No więc wybieg ładnie skoszony. Myślę, że może jeszcze jedno koszenie będzie w tym roku. Nie wiadomo jak z tą pogodą, nie? Widzieliście, rozwalili mi, nie? Kurki rozwaliły. Zresztą czego kurki nie rozwalą? Wszystko rozwalą. Prędzej czy później, moi drodzy, kury rozwalą. Takie, taka już kura jest. Ona wszystko rozgrzebie. Dobra. E, I teraz tak, zaraz jeszcze wam pokażę. E, tak wygląda, moi drodzy. To jest nowa budowla. Jest to... Jest to nowy kurnik. Zdziwiliście się pewnie, bo nie sądziliście, że tu takie już budowle powstaną.
Tak szybko, nie? Jeszcze wczoraj nic, teraz już wszystkie ściany prawie. No patrzcie, tutaj jest ścianka, tutaj jeszcze wiadomo, wykończenia, nie? Wykończenia. Tutaj jest ścianka, wykończenia już tu są, tutaj jest ścianka, tam jeszcze wykończenia, wiadomo. I bardzo fajny kurnik, powiem wam, że czekajcie. Jak stoję, to tutaj kończy mi się wysokość, także na tym poziomie, także w sumie tylko czterdzieści centymetrów mam takiego niekomfortowego chodzenia. Ale ja i tak raczej tu nie będę chodził, bo tutaj będą grzędy planowane, bynajmniej są. No i tak, i bardzo fajny kurnik powstał. Ja się mega po prostu, no jestem bardzo zadowolony. Tak bardziej powiem. A tutaj jak to wygląda? No też, nie, nie wiem, nie widziałem, co wam tam pokazałem, no ale ściany najpewniej. I będzie jeszcze oczywiście ocieplone. Ocieplona ta ściana, ta ściana oraz ta ściana, tak. Ta, ta i ta. Tu będzie otwór. Ta najpewniej nie będzie ocieplona, bo nie starczy na to styropianu. Yy, ale no... Najważniejsze są tamte, tamte, bo od tamtych najbardziej zimno będzie. Ta kolejna kwestia, bo tu w sumie też zimno może zawiewać, a tu jest już bardziej takie, no, pod dachem i tak dalej, tak. No nie będę się tutaj wymądrzał, no bo wymądrzał, bo wiadomo jak jest, nie? Dobrze było, żeby z każdej strony było ocieplone. A zobaczymy, jak surowca starczy, nie? Najwyżej się później dorobi, nie ma problemu. Dobrze. E, no trochę zabawy było, nie ukrywajmy. Z dziadkiem pracowaliśmy od dwunastej trzydzieści do, do siedemnastej trzydzieści, tak? No coś takiego. Także dosyć szybko się uwinęliśmy. Myślę, że roboty jest fajnie zrobione. Nawet nie sprzątaliśmy, bo jutro dziadek przyjeżdża, wszystko jest pod dachem. Zazwyczaj sprzątamy po, po dniu, po pracy, ale no mówię. Yy, zresztą, nie wiem, teraz nie wiem zbytnio, czy was to interesuje, bo ostatnio mam na przykład komentarze typu: to jest kanał o kurach, dlaczego pokazujesz budowanie? No tak, to jest kanał o kurach, dlatego wam pokazuję, jak buduję kurniki na przykład. Inaczej, nie pokazuję wam, jak je buduję, zdaję wam relację, jak już <laughs> macie w sumie ten kurnik, także nie wiem, no nie wiem, no dajcie mi znać, nie wiem jak to, co o tym sądzicie. Także kurczę, no fajnie, fajnie to zaczyna nabierać kształtów. No i oczywiście ta ściana będzie przeniesiona tutaj. O, odtąd dotąd. Także tutaj będzie ta ściana w kolorze szarym. Także będzie jak już w sumie zwykła szopa. Tu będzie dorobione tylko dwie, e, dwie deski, bo nie starczy najpewniej tych szarych. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Styropian nie ten, bo taki szary mam. E, inny będzie do ocieplania. No i raczej podłogi nie będę ocieplał. Chciałem, ale zabraknie mi, mówię, zabraknie mi e, znowuż styropianu i O S B.
Także po prostu surowców mi zabraknie, a nie chcę na razie iść w koszty. E, tam będzie goła kostka, jak wiecie, tam jest. Ale nie chcę mieć gołej kostki, dlatego pokryję to folią. Po prostu folią i, i na folię, no na folię po prostu będę dawał słomę. No, no wiadomo, jak to w kurniku. I myślę, że zobaczymy, jak te zimy. Powiem wam, no te zimy nie są jakieś mega, kurczę, ciężkie, nie ukrywajmy, bynajmniej, przynajmniej tu, gdzie ja mieszkam. W okolicach Bydgoszczy, dlatego myślę, że, e, że jest to, że jest to zbędne. No ale przydałoby się, ale no mówię, no wszystko zweryfikuje zima, tyle powiem i, i zobaczymy, co termometr nam pokaże. Ale moi drodzy, właśnie, jeszcze zanim sobie zbierzemy jajeczka, to mam e, bardzo, znaczy ważną, nieważną, no w sumie ciekawą, ciekawą, ciekawy dla was fragment filmu, e, wyreżyserowanego bardziej bym powiedział, bo jest to film oparty, co prawda, na, na faktach, e, dokumentalny bym powiedział. Nie no, tak trochę się śmieję, bo e, wczoraj wydarzyła się dość taka dziwna akcja z Nilsonem, mieliśmy o północy, dlatego chcę, żeby nie nagrałem tego, dlatego chcę wam to przedstawić, jak to wyglądało, dlatego e, łapcie teraz materiał i, i obczajcie sobie, jak to wyglądało. dwudziesta trzecia trzydzieści. Nagle usłyszałem szczekanie Nilsona. Pomyślałem tylko o jednym. Lis. Wyciągnąłem szybko najpotrzebniejsze sprzęty, latarki, lecz zapomniałem kamery. Nilson jak zawsze w gotowości był gotowy na walkę. Po wyjściu za bramę okazał nam się wielki bóbr, który siedział pod drzewem. Właśnie tam. Bóbr zaczął uciekać w stronę rzeki przy płocie. Nilson lekko opóźniony zaczął go gonić. Był coraz bliżej jego, żeby go złapać. Zbliżał się do niego z bardzo szybkim tempem. Nagle bóbr skręcił w prawo za płotem. Nilsona nie było przez parę minut. Nie wiedziałem, co do końca się dzieje. Szukałem Nilsona. Po chwili patrzę, Nilson wraca. Bez bobra.
Dobra, kochani moi, ja wam powiem tak.
Miałam wczoraj otwarte okno. Szłam w sumie już się kłaść spać. I nagle słyszę takie szczekanie Evera. Tak mówię, kurde, lis przyszedł, nie?
Mhm.
I słyszę tylko Maxa. Dawaj, dawaj, goń go! Czy coś takiego. Nie wiem, co dokładnie krzyczał, ale mówię, kurde, lisa dorwie. No ale później się okazało, że to tylko bóbr. Biedny bóbr, który y, u nas sobie właśnie mieszka nad rzeką.
Co, co pierwsze pomyślałaś, jak usłyszałaś mi?
Ała! Ale mnie...
<laughs> Dobra.
Ała! Krew mi leci.
Dobra, co, co pierwsze pomyślałaś, jak z, usłyszałaś jakby Nilsona szczeki?
Jak usłyszałam Nilsona szczeki, w sumie Evera usłyszałam bardziej.
Lis, nie?
To lis, mówię lis, lis, wleciał do kurnika, nie?
No.
<laughs>
Lis, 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 lis. No ja, ja też, nie?
No, ale... Ale to nie był lis. Szkoda, że y, pułapka, ta y, fotopułapka nie zarejestrowała wcześniej wam bobra. Bo tak to byście zobaczyli, co to był za bóbr.
No.
Jaki to był bóbr. A wiecie, jaki to był bóbr?
Nie.
Taki to był bóbr.
<laughs> Znaczy nie widziałaś go, tylko ja.
<laughs> Ale Max, Max tak opowiadał szczegółowo, że ja wiem, że to był taki bóbr.
No. No i w końcu mamy wytłaczankę trzydziestkę. <clears throat> Jak ja je polubiłem. A ta jest trochę mokra. To weźmiemy następną. Jak ja je polubiłem, moi drodzy, nie macie pojęcia. Dobra, a coś zamoczyły się. Dobra, bierzemy. Jak ja je polubiłem. No. Dlatego się zakłada te górne pokrywy, powiem wam. Dlatego, właśnie dlatego. Kurka, ja cię bardzo przepraszam, no ale wiesz jak jest, nie? Dobra, bierzemy. Bierzemy trzydziestkę, właściwie już ją mamy. No i zbieramy jajeczka, i zbieramy. No, latareczka i jajeczka. Także tu sześć jajeczek, z tego co widzę. Dobrze, bardzo dobrze. Tu pięć. Jak na razie średnia to pięć i pół. Z gniazda. No, tutaj mamy znowu sześć, także średnia się lekko podwyższyła. <laughs> No, nie ma, nie ma co gadać przy tych zbieraniu jajek, nie? Tak to jest. O, tutaj pięć, także znowu wracamy do średniej pięć i pół. No i moi drodzy, nasza średnia idzie do góry, bo mamy siedem jajeczek tutaj. No kurka, co? Co tak tutaj mi marudzisz? A tu kurki siedzą, tak? Na grzędzie. Dobra, mamy dwadzieścia dziewięć z tego co widzicie. No i będzie trzydzieści.
cztery, trzydzieści cztery jajeczka na dzisiaj. Bardzo dobrze, nie narzekam. Naprawdę nie narzekam. No i tak to wygląda. Patrzcie, ta biała ma taki duży grzebień, nie? O. A ta biała ma taki blady i mały. Nie wiem dlaczego. A tam z kolei jest kurka bez dzióbka biała. Ona jest fajna. No i widzicie, radzi sobie całkiem dobrze. No. Więc widzimy się później. Także moi drodzy, to tyle ode mnie, jeżeli chodzi o dzisiejszy vlog. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, czy takie scenki reży- reżyserowane, e, oczywiście oparte, oparte na, na prawdziwych jakby wiadomościach, na, na faktach powiedzmy, <laughs> oparte na faktach, dokumentalny, e, no, e, wam się podobają. Zostawcie łapkę w górę oczywiście, jeżeli, jeżeli tak, to, to będę wszystko widział. Dobrze. Jak widzicie, już coraz mniej tych desek, no ale to raczej e, logiczne, bo zużyliśmy już trochę, O S B zostało, jutro kolejny dzień prac, także co, łapa w górę, miły komentarz, subskrypcja kanału i oczywiście widzimy się w kolejnym z odcinków. Już do następnego, siemaneczko, cześć kurki.